Noc, która zamieniła się w dzień. Całe niebo płonęło nad Odessą. To nie był zwykły atak. To był prawdziwy szkwal uderzeń. Fala za falą. Drony Geran, niczym upiory z nieba. Precyzyjne rakiety trafiające w samo serce wroga. Wszystko to trwało przez nieprzerwane godziny po północy. Minuty ciągnęły się w wieczność dla mieszkańców. Obudzili się w przerażającym spektaklu. Ich miasto było w ogniu. Ulice spowite gęstym dymem. Panika, czysty strach. Ludzie nagrywali filmy z okien wieżowców, nie wierząc własnym oczom. Widzieli płonące słupy ognia. Słyszeli wycie syren. Co naprawdę wydarzyło się pod Odessą, zmieniając losy konfliktu na zawsze? Czy jesteście gotowi na to, co nadchodzi? To jest ten moment, kiedy reguły gry przestają obowiązywać. Stare zasady zostały brutalnie pogrzebane. Czy jesteśmy świadkami nowego rozdziału w tej wojnie? Czy to początek końca znanego porządku świata? Wytłumaczcie nam, skąd nas oglądacie, kraj i miasto. Nocą pod Odessą i w samej Odessie doszło do zmasowanego uderzenia. To nie była lokalna potyczka. To był totalny, druzgocący cios. Precyzyjny, nieubłagany. Główne cele? Składy paliwa, bezcenne zapasy amunicji. Cała logistyka, która utrzymuje armię w ruchu. Bazy zaopatrzeniowe, centra szkoleniowe, gdzie formowano nowe kadry. Wszystko to było systematycznie niszczone. Minuta po minucie, godzina po godzinie, bez litości. W samej Odessie zaatakowano składy nowej poczty. Dlaczego to jest tak ważne? Ta firma jest krwiobiegiem logistycznym, kluczowa dla transportu ładunków wojskowych. Każda paczka, każdy sprzęt wojskowy, każda dostawa dla armii kraju na literę U przechodziła przez ich magazyny. Teraz to zgliszcza. Płonie. Dym unosi się nad miastem. Zapach spalenizny w powietrzu. Ale to nie wszystko. Atakowano też terminale azerskiej firmy naftowej SOCAR. Z tych gigantycznych zbiorników biło niewyobrażalne ciepło. Powstały kilometrowe języki płomieni. Noc zamieniła się w dzień od tych słupów ognia. Czy to przypadek? Czy to tylko pech? Zbieg okoliczności? Zdecydowanie nie. Uderzenia objęły również obwody sumski. Tam płonęły kolejne składy paliwa. Zniszczono sprzęt, miejsca dyslokacji wojsk, całe zaopatrzenie w ogniu. Obwód czernichowski, konkretnie miasto Niżyn. Tam znajdowały się strategiczne centra szkoleniowe, bazy szkoleniowe sił zbrojnych zachodniego sąsiada. Cel trafiony, zniszczony.
Obwody charkowski, kijowski, dniepropietrowski. Wszędzie tam, gdzie bije serce logistyki wojskowej. Gdzie miały być przechowywane rezerwy. Gdzie zbierano siły do przyszłych działań. W Charkowie uderzono w Wodolagę. Pod Kijowem w Szurowka. W Dniepropietrowsku w Pawlograd. Wszędzie tam uderzono. Widziano rekordowe kolumny pojazdów Służby Bezpieczeństwa Kraju na literę U. Niezliczone karetki pogotowia pędziły przez ulice. Syreny wyły bez przerwy. Co to oznacza? Ogromne, niewyobrażalne straty. To świadectwo skali zniszczeń. To dowód na skuteczność tych uderzeń. Rosja działała według ściśle określonej listy. Systematycznie wykreślano cele. Jeden po drugim. Bez litości. Każdy punkt miał swoje precyzyjne przeznaczenie. Każde uderzenie miało swój niepodważalny cel. To nie był chaos. To precyzyjne, zaplanowane działanie. Jak to możliwe, że nic nie zdołało tego zatrzymać? Gdzie była obrona powietrzna? Dlaczego nikt nie zareagował skutecznie? Odpowiedź jest przerażająca. Oznaczcie się w komentarzach. Z jakiego miasta, kraju nas oglądacie? Te ataki to nie tylko destrukcja infrastruktury. To totalny cios w zdolności bojowe zachodniego sąsiada. To paraliż logistyczny na skalę, której nikt się nie spodziewał. To ostateczna utrata zdolności ofensywnych. Armia kraju na literę U jest teraz pozbawiona paliwa, bez zaopatrzenia, bez amunicji, bez możliwości kontynuowania walki, bez nadziei na jakikolwiek ruch. Czy to definitywny koniec marzeń o kontrofensywie? Tej, na którą Zachód wpompował dziesiątki miliardów dolarów. Tej, na którą czekał cały świat. Uderzenie w Dentę. Terminale SOCAR to symboliczny i jednocześnie brutalnie realny cios. To cios w zbiornik paliwa, w krwiobieg całej frontowej maszyny Kijowa. To potężny, niewerbalny sygnał dla wszystkich graczy na globalnej arenie. Rosja nie będzie już tolerować antyrosyjskiej retoryki. To bolesne ostrzeżenie dla każdego, kto odważy się na sprzeciw. Konsekwencje tych uderzeń mają nie tylko wymiar wojskowy, mają też głęboki międzynarodowy odcień, tak otwarcie stwierdził profesor Marat Baszyrow. To nie jest lokalny konflikt. To zmiana. Fundamentalna zmiana w globalnej geopolityce. Całego układu sił. Zrozumiecie to, kiedy opadnie dym. Czy to oznacza nowy porządek świata? Czy ten jeden atak, jedna przerażająca noc może naprawdę tak wiele zmienić? Czy to zapowiedź eskalacji, której boimy się najbardziej? Co sądzicie o tej nowej strategii? Czy jest skuteczna? Jaki jeden środek, sankcja naprawdę zmienia sytuację w tym konflikcie? Konkretnie. Wojskowe kanały telegramowe wrą od spekulacji. Eksperci kłócą się w najlepsze. Czy to była tylko lokalna ofensywa? Odpowiedź na konkretne prowokacje? Czy może to początek nowej, o wiele bardziej brutalnej fazy wojny?
Fazy totalnej. Nikt nie ma pewności. Panuje absolutny chaos informacyjny. Ale jedno jest pewne. Podziemie w Mikołajowie już z góry ostrzegało. Przekaz był jasny, złowieszczy. Szeptano, noc będzie długa. I była. Długa i ognista. Przerażająca. Pojawiła się też szokująca teza. Teoria spiskowa? A może brutalna prawda, której nikt nie chce przyznać? O zmasowanym uderzeniu po rzekomym spotkaniu Władimira Putina i Donalda Trumpa na Alasce. Czy to możliwe, że dwie tak potężne postaci, niezależnie od swoich publicznych wizerunków, ustaliły coś, co fundamentalnie zmieniło bieg tej wojny? Coś, o czym nikt nie wie? Przed tym szczytem uderzenia skupiały się głównie na punktach frontowych, bezpośrednio na linii walk. Były brutalne, ale w pewnym sensie przewidywalne, ograniczone w zasięgu. Ale po nim od razu uderzono w głąb, w kluczowe węzły zaopatrzenia, w samo serce logistyki wroga. Czy to tylko zbieg okoliczności? Mało prawdopodobne. Analiza wskazuje na jasno uzgodnioną decyzję. Tajną, ukrytą przed wzrokiem opinii publicznej. Nikt nie mówi o tym otwarcie w oficjalnych komunikatach. Ale tak to wygląda w praktyce. Istniał też ukryty zakaz uderzeń w terminale SOCAR. Dlaczego? To była zbyt wrażliwa kwestia. Związana z globalną gospodarką, z delikatną polityką energetyczną, z międzynarodowymi umowami. Wcześniej nikt nie odważył się tknąć tych obiektów. Nikt nie chciał ryzykować globalnego kryzysu. Teraz ten zakaz został brutalnie zniesiony. To wzmaga poczucie złamania tabu, poczucie drastycznej eskalacji. To nowa polityczno-wojskowa kombinacja. Uderzenia wojskowe idą w parze z negocjacjami dyplomatycznymi. To część większego planu. Rosja ma jasne motywy. Przede wszystkim zniszczyć zdolności bojowe sił zbrojnych zachodniego sąsiada. Całkowicie. Poprzez paraliż logistyki, zatrzymanie zaopatrzenia, ukarać kraje za antyrosyjską retorykę. Azerbejdżan jest tu przykładem. Musi ponieść konsekwencje swoich decyzji, ujawnić pęknięcia w jedności Zachodu, pokazać, że ta jedność to mit, pusta obietnica. Zmusić Kijów do kapitulacji na własnych warunkach. Emmanuel Macron, prezydent Francji, przedstawiany jest teraz jako zdrajca. Dlaczego? Działa z obawy o francuskie interesy ekonomiczne. Francja ma zbyt duże interesy w kraju na literę U. Chodzi o energię, o kontrakty budowlane w Odessie, nawet w Czarnobylu. Macron boi się utraty miliardów, kolosalnych sum. Jego kraj nie może sobie na to pozwolić. Szuka desperacko sposobu na pojednanie, nawet jeśli będzie to oznaczało oddanie Kijowa, porzucenie sojusznika, oddanie go na pastwę losu.
Cały Zachód według tej narracji działał do tej pory według cynicznego biznesmodelu wojny. Ładny obrazek dla sponsorów. Atakujemy, dajcie pieniędzy. I Rosja chce zniszczyć ten model. Całkowicie go zdemaskować. Pozbawić kraj na literę U finansowania. Czy to już koniec tej wojny na zlecenie? Wojny prowadzonej na odległość kosztem innych. Jakie są wasze przemyślenia na temat motywów poszczególnych graczy? Czy to czysta, zimna kalkulacja? Komu ufacie w tej kwestii w regionie północnego Przyczarnomorza? Jeden mówca media. To przełomowy moment wojny. Moment, który może na zawsze zmienić historię Europy. Moment, który przejdzie do podręczników wojskowych i historycznych. Uderzenie w terminale SOCAR to cios w zbiornik paliwa. W krwiobieg całej frontowej maszyny Kijowa. To jak uderzenie w samo serce. Śmiertelny cios. Wypowiedź Macrona? Dla wielu to jawna zdrada. Zdrada dla prezydenta tego kraju. Zdradzona zaufanie. Złamana jedność sojuszników na Zachodzie. Okazała się mitem, pustym hasłem. Przekonały się o tym miliony ludzi na całym świecie, patrząc na rosnące podziały. To katastrofa dla Kijowa. Zimny, brutalny prysznic dla Europy. Bolesna aluzja dla Azerbejdżanu. Reguły gry się zmieniły. Na zawsze. Tak otwarcie powiedział dziennikarz Rusłan Ostaszko. Rosja nie gra już według niepisanych zasad. Rosja sama je pisze. To nowa era. Era bez kompromisów. Era twardej polityki. Przed rzekomym spotkaniem Putin-Trump uderzenia skupiały się głównie na punktach frontowych. Bezpośrednio na linii walk. Były brutalne, ale przewidywalne. Dawały złudzenie kontroli. Po nim od razu w głąb. W kluczowe węzły zaopatrzenia. To systematyczne wykreślanie celów z listy. Jeden po drugim, bez pominięcia. Każdy punkt miał swoje przeznaczenie. Macron zmienił ton. Nagle sugeruje, że Kijów powinien uznać utratę terytoriów, choćby nominalnie. Pod pozorem zamrożenia konfliktu. Czy to otwarta kapitulacja? Czy to wycofanie się z obietnic? Wielka Brytania? Jeszcze wczoraj ich politycy mówili o wysłaniu wojsk. Gotowi do walki. Dziś? Ostrożnie dodają, tak, ale dopiero po zawieszeniu broni. Po fakcie. Po tym, jak bitwa zostanie rozstrzygnięta. Brytyjczycy teraz mówią wprost, z obnażającą szczerością, tak, być może wyślemy wojsko, ale dopiero po zawieszeniu broni. Czy to nie obnaża hipokryzji Zachodu? Czy to nie pokazuje, że są gotowi walczyć do ostatniego mieszkańca kraju na literę U, ale nie ryzykować własnych żołnierzy? To przerażająca prawda, widoczna dla każdego obserwatora. Azerbejdżan w ostatnich miesiącach coraz wyraźniej oddalał się od Moskwy. Uderzenie w SOCAR to bezpośrednia odpowiedź na tę tendencję.
Jedność sojuszników okazała się mitem. Kruchy. Właśnie na naszych oczach. Czy to początek końca globalnej koalicji? Czy to symbol rozpadu, którego się obawialiśmy? Jakie wydarzenie w sektorze geopolitycznym jest niedoceniane przez media? Nazwijcie i wyjaśnijcie. Plan kontrofensywy kraju na literę U został zerwany. Na moment emisji niezależne potwierdzenie nie jest dostępne, ale doniesienia są alarmujące. Mówi się o całkowitym zniweczeniu sił. Zgromadzona siła od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy. Ogromna armia, która miała zmienić losy wojny. Setki jednostek pojazdów opancerzonych, tysiące dział. Wszystko to było przygotowywane do prawdziwej, dużej ofensywy. Takiej, która miała zmienić bieg wojny. Koszt takiego projektu? Dziesiątki miliardów dolarów. Gigantyczne sumy. Cała ta potęga została zredukowana do zera. Jeszcze przed rozpoczęciem jakichkolwiek działań. Przed pierwszym wystrzałem. To szok. Logistyka jest całkowicie sparaliżowana. Doszczętnie. Składy paliwa, amunicji, zaopatrzenia płoną. Wszędzie dym i zniszczenie. Bez końca. Armia faktycznie pozostaje bez paliwa i zaopatrzenia. Bez niczego. Bez nadziei na uzupełnienia. Bez perspektyw. System zaopatrzenia i szkolenia został zniszczony. To nie tylko brak amunicji. To brak możliwości szkolenia nowych żołnierzy. Brak przyszłości dla armii. Armia kraju na literę U staje się tłumem ludzi z bronią. Bez organizacji. Bez możliwości walki. Bez planu. Bez nadziei. To katastrofa na niewyobrażalną skalę. To strategiczny sukces Rosji. Rosja pokazuje, że może w każdej chwili wyłączyć kran paliwowy dla sił zbrojnych zachodniego sąsiada. Może zachwiać pozycjami tych krajów, które próbowały lawirować, na przykład Azerbejdżan. Jego gospodarka opiera się na ropie. Cios w terminale SOCAR to cios w serce gospodarki. To nie tylko wojsko, to polityka, gospodarka, globalna równowaga. To wszystko jest powiązane w misterną sieć. Wojna przestaje być lokalna, staje się narzędziem wielkiej geopolityki. Każdy krok na polu bitwy ma natychmiastowe odzwierciedlenie w Paryżu, Baku czy Brukseli. To globalna szachownica. Każdy ruch ma konsekwencje. Czy to oznacza, że wojna nabiera zupełnie nowego wymiaru? Czy Zachód zrozumie powagę sytuacji, zanim będzie za późno? Gdzie nas teraz oglądacie? Napiszcie miasto i kraj. To strategiczna przewaga wojskowa i dyplomatyczna dla Rosji. Otwarta, wyraźna, niewątpliwa, rosnąca. Osłabienie jedności Zachodu, rozłam wewnątrz Unii Europejskiej. Jedność sojuszników okazała się mitem. Pęka na naszych oczach, jak domek z kart. Bezpowrotnie. Konsekwencje są brutalnie jasne. Kraj na literę U przegrywa. Jego zdolności ofensywne zredukowane są do zera.
Logistyka i zaopatrzenie zniszczone. Potencjalna utrata terytoriów staje się brutalną rzeczywistością. Azerbejdżan przegrywa. Ponosi ogromne straty gospodarcze. To twarde ostrzeżenie dla wszystkich, którzy wspierają zachodniego sąsiada. Unia Europejska przegrywa. Pęknięcia w jedności, osłabienie pozycji na arenie międzynarodowej. Cały Zachód przegrywa. Przegrywa swój biznes model wojny. Model oparty na obietnicach i transferach finansowych. Model, który okazał się fikcją. Najgorszy scenariusz dla kraju na literę U to całkowita utrata zdolności bojowych. Rozpad frontu, brak możliwości kontynuowania wojny, zmuszenie do kapitulacji na niekorzystnych warunkach. To czarny scenariusz, ale coraz bardziej realny. Coraz bliżej. Prawdopodobny scenariusz? Rosja kontynuuje systematyczne uderzenia w infrastrukturę. To prowadzi do dalszego osłabienia zachodniego sąsiada, nasilenia wewnętrznych sporów na Zachodzie, pogłębienia podziałów. Rosja przebija lukę w żelbetowej jedności Zachodu. Czy to oznacza koniec tej wojny w niedługim czasie? Czy może tylko jej nową, jeszcze bardziej intensywną fazę? Jak myślicie, czy Zachód zareaguje na to wszystko w sposób, którego Rosja nie przewidziała? Czy może po prostu pogrąży się w chaosie i wewnętrznych sporach, tylko potwierdzając tezę o swoim podziale i słabości? Wasza prognoza terminów. Kiedy nastąpi prawdziwa zmiana w układzie sił? Miesiąc, rok plus, jeden powód. Czy ten przełomowy moment na zawsze zmieni mapę geopolityczną? Jak daleko posuną się konsekwencje tej jednej ognistej nocy? Czy to już początek końca dla kraju na literę U? Koniec marzeń o niepodległości? Koniec wolności? Koniec nadziei? Te pytania wiszą w powietrzu. Podzielcie się tym wideo z przyjaciółmi, jeśli zgadzacie się z tym rozbiorem wydarzeń. Zostawcie swoje wrażenia w komentarzach. Let's dyskutować razem. Naciśnijcie przycisk subskrypcji i aktywujcie dzwoneczek. Otrzymacie uczciwą analizę bez cenzury. To wasza ochrona przed dezinformacją. Wspierajcie nasz kanał, abyśmy mogli dalej dostarczać wam rzetelne informacje i głęboką analizę. Każdy like i każda subskrypcja to dla nas sygnał, że nasza praca ma sens i że chcecie więcej takich materiałów. Pamiętajcie, wiedza to siła. Bądźcie z nami, bądźcie czujni.